Bardzo proszę pana Jeremiusza Dudkiewicza, który zaprezentuje nam swój punkt widzenia i punkt widzenia Starówki Razem.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Z przyjemnością pokażemy naszą dzisiejszą prezentację, natomiast chciałbym od razu zaznaczyć, że <clears throat> nasza prezentacja odnosi się w zasadzie w 100% do głównego tematu, który nam leży najbardziej na sercu. Mniej więcej od listopada, ja już się przysiądę do mikrofonu, jeśli no właściwie to już zostanie.
Chce pan usiąść, czy będzie pan stał?
Jeśli będzie lepiej, to...
No nie, bo będzie lepszy mikrofon.
Tak? Tak będzie lepiej?
No bo jak się pan zgarbi, to będzie kiepsko siedzieć.
No dobrze.
To co? Która opcja?
To niech tak zostanie, jak jest, jeśli jest teraz, to dobrze.
Dobra, która opcja gimnastyczna? Niżej czy góra?
Jest dobrze. Dopasuje się. <clears throat> Więc w listopadzie pierwszy raz spotkaliśmy się z panem prezydentem i z grupą urzędników i chcieliśmy przekonać pana prezydenta do zmiany decyzji związanej z cofnięciem pewnego konsensusu, który występował do tej pory na Starówce. <clears throat> I nie ukrywam, że moja prezentacja będzie w 100% krążyła wokół tego głównego tematu, niekoniecznie wykraczała w kwestie związane z zagospodarowaniem Starówki, z wizją, perspektywą długofalową, długoterminową, jak to powinno wyglądać za 5, 10, 15, 20 lat. My się chcieliśmy skupić dość mocno na dniu dzisiejszym i pokazać, że <clears throat> dzisiaj występują pewne zjawiska, pewne rzeczy się dla nas niestety rzeczy, można powiedzieć, trochę wykrakane się wydarzyły. Chcielibyśmy je po prostu pokazać i poprosić o to, aby pewne decyzje, które zostają wprowadzone, najpierw zostały opracowane koncepcyjnie do końca i zaplanowane w sposób długofalowy, ale pokazujący ten proces, a niekoniecznie pojedyncze decyzje wprowadzane by były w sposób taki trochę oderwany od pewnej całości. Więc jeśli można, przedstawię Państwu pewną krótką historię. Ta historia zaczyna się w 1994 roku, gdzie w Olsztynie <clears throat> uchwałą pana prezydenta jeszcze poprzedniego została wprowadzona strefa płatnego parkowania. Ta strefa płatnego parkowania została wprowadzona w związku z tym, że po prostu ruch był zdecydowanie nadmierny, samochodów było za dużo, tutaj się nic nie zmieniło, że parkingi <clears throat> wyglądały w ten sposób, tych miejsc parkingowych wszyscy wiedzieli, że jest za mało, że te parkingi wyglądały w sposób mniej więcej taki, one były straszne i za bardzo się z nich korzystać nie dało, więc dla wszystkich było dość jasne, że parkingi na Starówce trzeba wybudować, że parkingów na Starówce po prostu nie ma.
<clears throat> My robiliśmy jakieś takie przybliżone, hipotetyczne wyliczenia, ile tych miejsc powinno być, gdyby chciało się zaspokoić potrzeby wszystkich mieszkańców. No i wyszło, że jest to ilość totalnie abstrakcyjna, oderwana od rzeczywistości, od możliwości wybudowania tego, zarówno jeśli chodzi o możliwości przestrzenne, jak i finansowe. Wyszło nam tego około 10 tysięcy miejsc. Proste, <clears throat> szybkie wyliczenie, bazujące na bardzo statystycznych danych dotyczących pewnych preferencji, które w Polsce występują. Na Starówce zameldowanych jest około 3000 osób, średnio w Polsce 0,65 samochodu na osobę, około 2000 samochodów to samochody, które codziennie zostawiają tutaj mieszkańcy. <clears throat> Osoby jeżdżące do pracy, nie mówię czy to w urzędach, czy do jakiejkolwiek innej, w miastach wielkości Olsztyna to około 65% ludzi preferuje transport samochodowy. Wyliczeń, które były na ten czas 22 lata temu, wychodziło, że mniej więcej urzędników na Starówce było około, czy w okolicach Śródmieścia, tutaj nie mówimy o samej Starówce, tylko raczej o Śródmieściu, było około 4000, więc 2600 samochodów to urzędnicy, 1300 no to klienci, którzy do tych urzędników przyjeżdżają. To też takie bardzo ogólne, hipotetyczne wyliczenie. <clears throat> Kiedyś 15 tysięcy podmiotów gospodarczych było zarejestrowanych w Olsztynie, dzisiaj z tego co wiem jest to około 30 tysięcy, czyli to się wszystko mocno rozwija. 30 tysięcy, połowa tych firm jest zarejestrowanych w okolicach Śródmieścia. Czyli jeśli byśmy popatrzyli, to obecnie około 15 tysięcy podmiotów gospodarczych to są firmy, które są które mają swoje siedziby po prostu tutaj w okolicy. Ci ludzie też dojeżdżają samochodami. Tutaj wyliczenie trochę starsze, jeśli byśmy przyjęli, że rzeczywiście jest 15 tysięcy firm i do każdej firmy przyjeżdża tylko jeden samochód, to mówimy o 15 tysiącach samochodów, które gdzieś tutaj krążą i chciałyby się zatrzymać. Nie liczymy rzeczy typu studenci, kościoły, turyści, to są rzeczy trudne do policzenia i statystycznie do wyciągnięcia. <clears throat> Ostatnia cyfra, czyli to przedstawiciele Starówki Razem, tak? Czyli mówimy tutaj o firmach, które funkcjonują na Starówce, lokale gastronomiczne, firmy, sklepy handlowe, które mają tych klientów do siebie przyciągnąć. Też bardzo proste wyliczenie. Tych lokali, sklepów my liczymy, że jest około 200, one cały czas się zmniejszają, ich jest coraz mniej. Dzisiaj rzeczywiście jest ich pewnie trochę mniej niż 200, ale zakładając, że znowuż proste wyliczenie, statystyczne preferencje, <clears throat> 5 pracowników, 5 klientów, myślę, że w lokalach jest więcej, 1300 samochodów, które powinny się tutaj zatrzymać, gdyby Starówka miała być pełna, to znaczy gdyby rzeczywiście tych ludzi było widać. Jak to się ma do tego, co jest w mieście? Aura 650 miejsc parkingowych, Galeria Warmińska 2 razy tyle, plaża Michelin po 1000 miejsc, całe Śródmieście 550. Jeśli teraz mówimy, że miejsc parkingowych jest wystarczająco dużo na Starówce, <clears throat> to chyba nie.
Chciałem wrócić do wniosku, który tutaj na początku mówiłem. Miejsc parkingowych na Starówce wystarczającej liczby nigdy nie będzie. Nigdy nie będzie takiej szansy, żebyśmy zbudowali tyle miejsc, co ludzie by chcieli tutaj mieć. Tego się nie da zrobić. No ale trzeba cokolwiek robić. 22 lata temu został wypracowany pewien kompromis. Było jasne, że nie da się zbudować szybko miejsc parkingowych na Starówce, więc przyjęto rozwiązanie pewnie nieidealne, pewnie złe, no bo nikt nie chce, żeby samochody parkowały na Starówce, nikt nie chce, żeby samochody parkowały w okolicach Starego Ratusza, tak? Więc gdzieś parkować muszą. Więc wypracowano pewien kompromis, który dzielił okres funkcjonowania Starówki na tak zwany okres letni i zimowy. W okresie letnim, kiedy są ogródki, dużo ludzi, rzeczywiście w tym roku też było widać dużo turystów, rzeczywiście dużo się działo i ci ludzie na Starówce byli. I te przestrzenie, które są dla ludzi potrzebne, były zwolnione, były wolne od samochodów. Natomiast w okresie zimowym wracało to do funkcjonowania Starówki jako każdego innego miejsca w Olsztynie. Z naszego punktu widzenia Starówka bez ogródków, bez zieleni, bez muzyki, bez tego wszystkiego, co się tam dzieje, tylko z samymi obiektami, zabytkami, niestety dla olsztyniaków i turystów traci dużą część swoich walorów turystycznych i w minimalnym stopniu tych ludzi na Starówkę przyciąga. Z naszego doświadczenia Starówka żyje wtedy, kiedy jest ciepło, kolorowo, gra muzyka, są ogródki, można tam coś robić. Sama infrastruktura, same zabytki, no widać to po muzeach, tak? Jak się rozmawia, ile osób przyjeżdża obecnie do muzeum, ile turystów przychodzi do muzeów. Generalnie wycieczki szkolne, pojedyncze osoby, które tutaj tak naprawdę trochę zabłądziły. Nie ma czegoś takiego, że jest naturalny duży ruch turystyczny. <clears throat> Tak wyglądało to jeszcze rok temu. Tak jak mówię, no, nie było to piękne. 22 lata. Mniej więcej w roku, z tego co wiemy, zbierano po 2 do 4 milionów złotych ze strefy płatnego parkowania. Proste wyliczenie po 22 latach to jest na pewno ponad 50 milionów zebrane do kasy miejskiej, które od początku były zaplanowane, że będą z tego budowane nowoczesne, fajne parkingi, bezpieczne, z toaletami. Ile z tego zbudowano? Zero. Przez 22 lata nie powstał żaden parking. No i jesteśmy w roku 2016. Parkingów nie ma, natomiast zmienia się podejście do tego konsensusu. Stare miasto, Starówka zostaje zamknięta, informacja w miasto idzie. Starówka nie dla kierowców, Starówka wyłączona z parkowania. Generalnie jest to bardzo, to jest sama informacja o tej zamknięciu Starówki Ratusza została przez olsztyniaków odebrana, jak jesteś kierowcą, nie przyjeżdżaj na Starówce, bo tam nie można wjechać. Informacja poszła w sposób bardzo ogólny niestety. <clears throat> Zniknęły samochody, co się pojawiło?
No tak wygląda Starówka dzisiaj, tak wyglądała Starówka wczoraj. Nie ma kierowców, nie ma samochodów, są góry śniegu, nie ma ludzi. Ładny dzień. Tam był śnieg, tam było zimno, tutaj mamy piękny, słoneczny dzień. Specjalnie wybraliśmy zdjęcie naprawdę fajnego dnia, gdzie teoretycznie tych ludzi powinno być kupę. Pogoda fajna, ludzi nie ma. <clears throat> Scena przy Starym Ratuszu, tuż przed albo tuż po Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Co się zmieniło? No, ruch na Starówce zamarł. Obroty w lokalach spadły wedle informacji, które mamy, o 20-50%. Większość lokali, które mają catering, mają sprzedaż wysyłkową, sprzedaż wysyłkowa dowozowa rośnie, sprzedaż stacjonarna spada. Po to sklepy, po to lokale robią super fajne wystroje, działają, robią wszystko, żeby te lokale wyglądały ładnie, nie po to, żeby wozić towar cateringowo komuś do domu. Po to inwestujemy swoje niemałe pieniądze w lokale na Starówce, żeby tych ludzi przyciągnąć na Starówkę. Oni tu nie bardzo chcą przyjechać. Tylko w tym roku zamknęło się kilkanaście lokali. Można powiedzieć, no to w sposób naturalny, wiadomo, że coś się zamyka, coś się otwiera. Ale dość zastanawiające jest to, że zamykają się naprawdę fajne lokale. No jeśli Szynaka, która sponsor AZS-u, firma, duża firma meblowa, która radzi sobie ze sklepami w każdym mieście, na Starówce sobie nie radzi. Jeśli naprawdę fajne, kultowe <clears throat> puby, bary takie jak Wegetujemy czy Kazbajk mają problemy, albo się zamykają, albo liczą się z tym, że się za chwilę zamkną. Lokale, o których mówi się w telewizji, o których się pisze, to są naprawdę lokale robione z super fajnym pomysłem, a z jakiegoś powodu sobie nie radzą. Więc tłumaczenie, że nie masz pomysłu, nie potrafisz tego robić, to się po prostu nie nadajesz, odejdź, inni przyjdą na twoje miejsce, to nie bardzo ma sens. Ci inni nie wchodzą na to miejsce. Duże firmy, które mają sieci globalne, nie są specjalnie zainteresowane wchodzeniem na Starówkę. Ja prowadzę interesy na Starówce 25 lat. Kiedy myśmy wchodzili na Starówkę, zdobycie powierzchni handlowej było trudne, tych powierzchni nie było. O powierzchnię się ludzie prosili. Cena metra kwadratowego na Starówce poniżej 100 zł to była w ogóle abstrakcja. No, ceny zaczynały się 120-150 zł za metr kwadratowy. Dzisiaj ludzie się proszą, żeby za 50 zł wziąć, oddać lokal. Z tego co wiem, ostatnio Urząd Ochrony Środowiska podobno podpisał w jednym z lokali na ulicy Prostej wjazdowej właśnie na Starówkę metr za 40 zł powierzchni na parterze. To jest naprawdę, nie ma takich cen w żadnym miejscu, w żadnym mieście dużym wojewódzkim w Polsce. To są najniższe ceny chyba w Polsce. Ja nie słyszałem, żeby prowadzimy interesy w różnych miastach, nie słyszałem, żeby takie ceny w lokalach handlowych w centrum miasta gdzieś istniały.
Bardzo wiele lokali stoi pustych, czyli pomimo cen, pomimo tego, że te lokale są, że one czekają, nikt nie chce ich wynajmować. Tak jak mówię, duże, duże firmy sieciowe nie są zainteresowane otwieraniem firm na olsztyńskiej Starówce. To powinno dać nam wszystkim do myślenia. I na koniec kilka wniosków. Zamknięcie ruchu na Starówce miało spowodować wyeliminowanie samochodów i na to wolne miejsce miały pojawić się tłumy pieszych, rowerzystów, innych ludzi aktywnie spędzających czas. Nie pojawili się. Za to zniknęli kierowcy. To nie było żadne dobre rozwiązanie, że kierowcy tam byli, no bo mówię, to samochodów w miejscu, w okolicach Starego Ratusza nikt nigdy nie chciał, ale oni przynajmniej wtedy tam byli, ci ludzie traktowali Starówkę jako miejsce każde inne w Olsztynie, gdzie się podjeżdża pod sklep, podjeżdża pod pub, robi szybkie zakupy, wraca do domu. To nie był pomysł na przyjazd samochodem i spacerowanie, zwiedzanie, tylko traktowanie olsztyńskiej Starówki jako każdego innego porównywalnego miejsca w Olsztynie. <clears throat> Ruch, który na Starówce zimą zawsze był mały, bo on zawsze był mały, to nie jest tak, że na Starówce były tłumy ludzi, na dzień dzisiejszy stał się jeszcze mniejszy. Obroty handlowe na Starówce też nie były za duże, dzisiaj są jeszcze mniejsze. Co zrobić, żeby to w ogóle jakoś uratować, tak? Bo problem jest taki, że za chwilę może się okazać, że przyjdzie sezon wiosenno-letni, kiedy będzie fajnie i ciepło, tylko że od nowa trzeba będzie budować, szukać firm, które ten sezon wiosenno-letni będą obsługiwały. Jeśli te firmy nie przetrwają zimy, nie będą w stanie w sposób jakiś w miarę silny tej zimy przetrwać, nie będą w stanie inwestować w maju, nie będą w stanie inwestować w ogródki. Więc z naszego punktu widzenia pomysł powrotu do letniej i zimowej organizacji ruchu jest dość kluczowy, przynajmniej do momentu, kiedy rzeczywiście te parkingi powstaną, tym bardziej, że budujemy je od 22 lat i do czasu, kiedy wypracujemy pewien dość spójny program dotyczący samej Starówki. Tutaj kwestia transportu, komunikacji, dojazdu jest sprawą kluczową, dlatego że to jest sprawa, od której zaczyna się każda inwestycja. Każda inwestycja, którą gdziekolwiek się robi, buduje, zaczyna się od tego, jak ludzie do tego czegoś mają dojechać. Mam wrażenie, że my ten problem jest unikany od 22 lat. Nikt się specjalnie nie zajmuje tymi kierowcami, którym od 22 lat się mówi, słuchajcie, tu będą parkingi, my naszym klientom mówimy, słuchajcie, pracujemy, no chcemy, żebyście mieli to jak dojechać, tak? My im cały czas opowiadamy o tych mitycznych, hipotetycznych parkingach, które tu powstają. To trochę zaczyna być jak opowiadanie o Yeti, który ma się tutaj pojawić, bo ludzie już się po prostu z nas śmieją.
<clears throat> Bardzo ważne jest opracowanie koncepcji dotyczącej Starówki, jej roli i przyszłości. To jest dla nas też kluczowe pytanie, no bo jeśli okaże się, że rzeczywiście w wizji Starówki nie ma pomysłu na to, żeby funkcjonowała tutaj gastronomia czy handel, no my też będziemy wiedzieli, co zrobić. Tylko my potrzebujemy dość jasnej wizji, co i w jaki sposób tą Starówkę chcemy mieszkańcom pokazywać i co na tej Starówce ma się dziać. Oczywiście kwestia rewitalizacji to są rzeczy dość oczywiste. Odnowienie Starówki jest tematem dość kluczowym. Bezpieczeństwo, czystość to są takie rzeczy, które można załatwić od zaraz. To tyle. Przepraszam trochę, że ta prezentacja jest bardzo, że tak powiem, zacieśniona, zawężona do jednego tematu, ale to jest temat, z którym myśmy przyszli w listopadzie i nie bardzo chcielibyśmy, żeby on się rozmył na tysiące innych rzeczy bardzo fajnych, bo to, co tutaj pani pokazywała, to są bardzo fajne rzeczy, z którymi się oczywiście zgadzamy, że Starówka powinna być zagospodarowana, pomysł na Starówkę powinien być długookresowy, że ona się powinna zmieniać systematycznie. Oczywiście my też chcemy ją zmieniać, my też chcemy, żeby była piękniejsza, żeby na Starówce było więcej ludzi, żeby się więcej działo, żeby ona była ustawiona w sposób przemyślany i zaplanowany. Tyle, że my musimy trochę myśleć krócej, bliżej terminowo niż państwo. My mamy na utrzymaniu pracowników, my mamy na utrzymaniu własne rodziny, my mamy do zapłacenia czynsze i te czynsze musimy zapłacić jutro, nie za 10, 15 czy 20 lat. My je płacimy co miesiąc. Dla nas wizja, że no dzisiaj jest gorzej, ale za 50 lat będzie fajniej, jest fajną wizją, tylko że my w tym momencie musimy stąd uciekać. Tylko tyle. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. I zapraszam pana dyrektora, Zarząd Dróg Zieleni Janeczaka. I transportu.
Co prawda tematem tutaj naszej prezentacji, mojej, tutaj kolegi Słowińskiego, jest inna, ale no nie mogę nie odnieść się do tego, co powiedział mój rozmówca, przedmówca, przepraszam.
Pan Jerzy Romek.
Rozumiem, że dyskusja będzie potem, natomiast no, trzeba na gorąco skomentować kilka faktów, no niestety nieprawdziwych, które pan tutaj podał. Więc posługiwał się pan przede wszystkim tutaj takim pojęciem zamknięcie starówki dla ruchu. Nie ma czegoś takiego. Starówka nie jest zamknięta dla ruchu.
Nie, tak ja widziałem to na prezentacji. To Państwo puściliście to w miasto, że Starówka zamknięta jest dla ruchu.
Nie, Gazeta Olsztyńska.
Czy wrócimy do tej prezentacji, czy tam pisało zamknięcie Starówki? Więc pisało, Państwo podaliście prezentację, gdzie pisało, że Starówka zamknięta dla ruchu. To jest fakt, wszyscy widzieli. Ja również, mimo że mam słaby wzrok. Więc, ale to rozumiem, że to nie dyskusja będzie później. W związku z tym jeszcze raz dementuję. Starówka nie jest zamknięta dla ruchu. Na Starówce w związku z wprowadzeniem stałej organizacji ruchu ubyło o 28 miejsc. 28 miejsc ubyło wokół Starego Ratusza. I to jest fakt. Dlaczego 28, a nie więcej, tak jak pewnie Państwo sobie liczycie, to myśmy sobie już powiedzieli, prawda? To ja mogę rozwinąć w dalszej części, to wynika z określonych przepisów, ze strefy płatnego parkowania i tak dalej, i tak dalej. Również rozumiem, że prezentację, którą Pan robił, nie widział Pan tej prezentacji, którą koleżanka miała przed, ale Państwo znaliście te liczby, bo je podawałem na spotkaniu poprzednim. Wokół bezpośredniej bliskości na ulicach i terenach przylegających bezpośrednio do Starówki jest około 550 miejsc parkingowych.
Dokładnie to napisałem.
550 miejsc parkingowych plus 100 miejsc parkingowych na samej Starówce, w środku Starówki i mówimy o 28 miejscach, które jeśli nie uda się ich oznakować poziomymi pasami, one w strefie nie mogą istnieć. I to są fakty i o tym można dyskutować, czy tak może być, czy tak nie może być, czy tam powinna być strefa, czy nie powinna. Natomiast trzymajmy się faktów.